Organizator rejsu wycieczkowego może zostać pociągnięty do odpowiedzialności za obrażenia doznane przez pasażerów na statku rejsowym lub na wycieczkach organizowanych w ramach rejsu. Wypadki na statkach pasażerskich mogą obejmować poślizgnięcia i upadki, wypadnięcie za burtę, spadające przedmioty, wypadki w dokach, urazy na basenie lub zjeżdżalniach wodnych oraz podczas wycieczek na lądzie, błędy w sztuce lekarskiej oraz napaść na tle seksualnym lub fizycznym. Jeśli Ty, członek Twojej rodziny lub bliska Ci osoba została poszkodowana w wyniku wypadku na statku, nie wahaj się ze mną niezwłocznie skontaktować w sprawie pomocy w uzyskaniu odszkodowania. Jestem polskojęzycznym adwokatem na Florydzie i współpracuję z jednymi z największych i najbardziej doświadczonych kancelarii prawnych w Stanach Zjednoczonych, które mają dostęp do najbardziej wykwalifikowanych ekspertów w tej dziedzinie. Razem pomogliśmy naszym klientom uzyskać łącznie ponad 10 milionów dolarów odszkodowania za wypadki i błędy medyczne. Jeżeli nie wygramy dla Ciebie odszkodowania, nie płacisz nam absolutnie nic. Żadna sprawa nie jest za duża ani za mała. Aby umówić się na bezpłatną konsultację w języku polskim, zadzwoń pod numer 727 538 4171 lub wyślij wiadomość tekstową SMS o treści wypadki pod numer 813 786 3911. Nazywam się Agnieszka Piasecka, jestem polskim adwokatem na Florydzie. Aby umówić się na pierwszą bezpłatną konsultację telefoniczną, zadzwoń na 727 538 4171 lub 813 786 3911.